Cześć, witam Was serdecznie na corocznej liście polecanek świątecznych. Będziemy mówili o grach, które możecie sprezentować swoim bliskim na Święta Bożego Narodzenia. Sprawdziłem, to są gry, które są dostępne na chwilę obecną w sklepach. Podzieliłem ogólnie gry na takie trzy kategorie i na każdej z tych list po 7 gier wymienię, które ja osobiście polecam. Są to gry, które są po prostu dobre, przystępne i naprawdę ja nie odmówię partii w żadną z tych gier. Na początek zajmiemy się grami tematycznymi. Będą to takie gry dla osób, które lubią opowiadanie historii, lubią wczuwanie się w klimat, lubią, wiecie, akcje. Także będą to bardziej gry właśnie takie z pogranicza Ameritrashu, z pogranicza jakby wcielania się w daną postać. I na początek pogadamy o Betrayal at House on the Hill. Gra, która niedawno wyszła dzięki wydawnictwu Rebel. Jest to gra, taki typowy horror, gdzie poruszamy się po posiadłości, gdzie odbywamy różnego rodzaju przygody, toczymy walki. I ta gra jest znana z tego, że ma tą mechanikę zdrajcy, która pojawia się w jakimś momencie gry, wtedy scenariusz się zmienia i w zasadzie zaczynając grę nie wiemy, czy czekają nas wampiry, wilkołaki, czy jakieś inne straszydła. Naprawdę gra, która jakby mimo swojej takiej prostej mechaniki jest naprawdę bardzo takim fajnym, wesołym doświadczeniem, także Betrayal zdecydowanie polecam. Druga gra będzie to Horrified, czyli gra właśnie w klimatach horroru, czyli jakby podobny klimat, ale diametralnie inna gra, bo tutaj jest 100% kooperacji. Staramy się walczyć z potworami, które pojawiają się na planszy. Są tam na przykład Frankenstein czy Dracula. I każdy potwór wymaga jakiegoś innego działania. Wiecie, musimy, nie wiem, znaleźć na przykład kołki, później znaleźć te trumny, w których znajdują się wampiry, po to, żeby pokonać Drakulę. Także to jest naprawdę bardzo fajny ładunek taki tematyczny, jednocześnie bardzo dobra gra strategiczna, która zakłada właśnie bardzo bliską taką, wiecie, współpracę między graczami, porozumiewanie się, wymienianiem się uwagami. Gra jest naprawdę rewelacyjnie regrywalna, ze względu na to, że możemy użyć innych potworów, inne tam wydarzenia będą się pojawiały w czasie rozgrywki. Także Horrified zdecydowanie Wam polecam. Trójeczka będzie to stała polecanka na każdej mojej tematycznej liście, czyli Posiadłość Szaleństwa, druga edycja. Jest to gra w klimatach właśnie Lovecrafta, gdzie poruszamy się po posiadłości tytułowej i czekają nas różnego rodzaju przygody. Także aplikacja nam podpowiada, jaki kafelek gdzie mamy rozłożyć na stole, mamy rzucanie kostkami, mamy opowiadanie historii, mamy właśnie zwroty akcji, dużo klimatu, dużo tematu, fajna taka oprawa, wiecie, audiowizualna, co przy planszówkach jest bardzo rzadkie. Tutaj macie, wiecie, klimatyczną muzykę, naprawdę jest to gra na kilka dobrych wieczorów, która da Wam dużo przyjemności, jest też dużo dodatków, także jeżeli obdarowana osoba ma już Posiadłość Szaleństwa, to może jeden z dodatków, który jest dostępny w sklepach. Bardzo dobry moim zdaniem wybór.
Czwórka będzie to Robinson Crusoe. Gra, którą ja kiedyś dostałem pod choinkę i naprawdę było to niesamowite doświadczenie, że można w czasie świąt sobie pograć, właśnie wcielić się w tych rozbitków na bezludnej wyspie. Tutaj też mamy scenariusze, musimy przetrwać na wyspie. Cała gra jest naprawdę pięknie wykonana, uwielbiam ilustracje w tej grze i ta właśnie poziom trudności związany z tym, że musimy przetrwać, musimy współpracować, musimy mieć, wiecie, jedzenie, opał. Robinsona praktycznie każdy w Polsce zna, ale jeżeli jeszcze wasz obdarowany nie ma tej gry, to serdecznie polecam. Mimo że to jest chyba najtrudniejsza gra na tej konkretnej liście, ale wydaje mi się, że w internecie też jest na tyle dużo różnego rodzaju materiałów wyjaśniających mechanikę, że jakby instrukcja plus jakiś tam filmik i naprawdę możecie się świetnie bawić w Robinsona. Piątka będą to Odmęty Grozy, czyli znowu mamy tutaj Lovecrafta. W tym wypadku mamy akurat statek, na którym jesteśmy zamknięci i współpracujemy ze sobą, żeby osiągnąć pewne cele, dopłynąć do celu, ale niektórzy z nas mogą okazać się zdrajcami. Także to jest bardzo fajna właśnie mechanika związana z tym, że część osób będzie sabotować, a statek będzie chciała nas pokonać, ale my gdzieś tam współpracujemy ze sobą. Więc jest tutaj dużo niepewności. Ta gra jest bardzo ciekawa, że może się okazać, że na przykład na początku nie ma zdrajcy, a w połowie gry ten zdrajca się pojawia. Także to jest fajny bardzo motyw mechaniczny. Jeżeli kiedykolwiek graliście w Battlestar Galactica, to jest mniej więcej ta sama mechanika, tylko że w klimatach Lovecrafta. Ja zdecydowanie polecam dla większych ekip, czyli na przykład jak często ta osoba obdarowana gra na 5-6 osób, to zdecydowanie Odmęty Grozy są świetną propozycją. Następna gra będą to Zapomniane Morza, czyli to jest taka nowość od wydawnictwa Portal. Tutaj też mamy współpracę, kooperację, mamy jakieś tam swoje cele do osiągnięcia i gra jest naprawdę ciekawa, bo daje naprawdę taką fajną możliwość wcielenia się osoby na statku, gdzie mamy różnego rodzaju właśnie akcje związane z tym, żeby ten statek dopłynął do celu. Uderzają nas różnego rodzaju wydarzenia, którym musimy przeciwdziałać. Także gra naprawdę jest, moim zdaniem, bardzo innowacyjna i stawia też na bardzo fajną taką kooperację, że musimy szybko wybierać, jakie są akcje dostępne i współpracować po to, żeby nasz statek nie zatonął. Także Zapomniane Morza. I ostatnia gra będzie to Destinies, gra numer 7 na tej liście, Destinies od wydawnictwa Lucky Duck Games. Gra, która jest wspomagana przez aplikację. To jest gra przygodowa, gdzie podróżujemy po świecie i musimy właśnie zrealizować takie swoje karty przeznaczenia. Więc tutaj jest teoretycznie troszkę współpracujemy, ale bardziej tutaj każdy jakby myśli o sobie, bo musi swój własny cel zrealizować. Także jest to fajne połączenie właśnie aplikacji z grą przygodową, gdzie mamy różnego rodzaju testy, gdzie musimy rzucać kostkami. Mamy fajną taką mechanikę sukcesu w tej grze, bo każdy gracz ma inne statystyki i to ma duży wpływ właśnie na to, jak te testy dla nas są proste.
I naprawdę gra też już jakby w niedługim czasie, albo nawet już doczekała się dodatków. Także to jest taka gra właśnie, która świetnie może być rozwijana w przyszłości i ona jest naprawdę bardzo prosta, taka, żeby zacząć grać. Ja uwielbiam to w grach planszowych, szczególnie takich tematycznych, przygodowych. Siadamy, w zasadzie przeczytamy bardzo szybko instrukcję, jesteśmy w stanie od razu grać. Także Destinies zdecydowanie Wam polecam na święta. I do zobaczenia na następnej liście. Z góry dziękuję za wszystkie lajki, udostępnienia i widzimy się na grach strategicznych. Trzymajcie się, hej!